Bardzo nam zależy na tym, aby dzieci były wspierane przez swoich dorosłych, przez rodziny. Wioślarstwo należy do sportów niszowych, więc musimy promować, zachęcać do wiosłowania, do poznawania naszej dyscypliny. Także oprócz tych sukcesów sportowych, które tutaj wyszczególniliśmy na naszej gali, bardzo nas cieszy udział w turystycznym wiosłowaniu osób dorosłych. Ta grupa nam się powiększa i jest coraz fajniej, coraz ciekawiej. I już te osoby nie tylko wiosłują sobie rekreacyjnie dla przyjemności, ale również rozpoczynają swoje zawody, pierwsze zawody wioślarskie z takimi samymi amatorami, jakimi są oni. Cieszy jednak to, że przychodzi coraz więcej dzieci ze szkół podstawowych, które rozpoczynają karierę. No, przynajmniej takim efektem jest to, że dwie nasze załogi, które zostały właśnie w tym roku, w zasadzie te załogi zostały stworzone i już są medalistami Mistrzostw Polski. I to dobrze rokuje, bo przyprowadzą swoich kolegów i miejmy nadzieję, że no, rozbuduje się wioślarstwo we Wrocławiu.
Uważam, że naprawdę 2023 to był wspaniały rok, gdzie zdobyłem mnóstwo doświadczenia na zawodach międzynarodowych właśnie głównie, w Monachium, na Mistrzostwach Europy, na Mistrzostwach Świata. Fajnie poszedł.
2023 rok był całkiem udany. Zaczęliśmy może troszeczkę słabiej, gdzieś tam od słabszej formy na wiosnę, jednak wraz z mijającym sezonem już w lecie całkiem dobre wyniki zarówno juniorskich osad, tutaj Wiktoria Osińska z brązowym medalem Mistrzostw Polski Juniorów, później dwójka bez sternika na Olimpiadzie Młodzieży, tak samo jak jedynkarka Barbara Głód i Weronika Bala. No i oczywiście sezon podsumowała Zuzanna Jasińska, dwa brązowe medale Mistrzostw Polski Seniorów i do tego złoto Uniwersjady. Także uważam, że worek medali dosyć ciężki po tym sezonie. Myślę, że w przyszłym sezonie będziemy walczyć co najmniej o tyle samo.
Dla każdego wioślarza przygotowujemy się na Mistrzostwa Świata, które w tym roku, jak wspominałem, odbędą się w Kanadzie. Myślę, że to będą moje kluczowe zawody w rozwoju, na których naprawdę mogłem pokazać swoją klasę, bo teraz startowałem ze starszym rocznikiem i myślę, że teraz z rówieśnikami mogę w końcu pokazać to, co potrafię i zrobić swoje wymarzone marzenia po prostu.
No oczywiście jeżeli chodzi o Zuzannę, no to kwalifikacja na igrzyska, która jeszcze gdzieś tam jest możliwa. Oczywiście zawsze mamy plan B, są akademickie Mistrzostwa Świata, są też Mistrzostwa Świata w konkurencjach nieolimpijskich, które odbywają się w Kanadzie. No i także na tą imprezę w Kanadzie mają szansę zakwalifikować się juniorki i juniorzy. Także myślę tutaj o właśnie mojej dwójce Weronika i Barbara, które w reprezentacji juniorów powalczą właśnie o kwalifikację na Mistrzostwa Świata w Kanadzie. Także jest szansa na to, żeby nawet trzy zawodniczki naszego klubu pojawiły się w tej Kanadzie. Oczywiście nie będzie to łatwe zadanie. Oczywiście oprócz naszej pracy będzie się także liczyła praca zawodników w całej Polsce, ale dokonamy wszelkich starań, żeby pojawić się właśnie w Kanadzie.